To
Marcelina
Ja?
Anita.
i potem ja.
Nie, pan Krystian.
Nie, pan, pan i potem ja. Dobrze. Tak. Ja to o to chodzi, żebyśmy się nie
Potem się wymienimy.
O, gdzieś tak przesunąć trochę bardziej. Do przodu. Nade mną.
Można już? No to zaczynamy. Szanowni Państwo, w polskich szpitalach wraca coś, co myśleliśmy, że już nie wróci. Outsourcing, czyli szukanie podwykonawcy do tego, żeby wykonywać pewną część usług. W dużej mierze wynika to z niedofinansowania szpitali, ze złej wyceny świadczeń, ale również wynika to z tego, że dyrektorzy z jakiegoś powodu uważają, że mogą sobie pozwolić na to, żeby obniżać jakość sprzątania w szpitalach. My na posiedzeniu Zespołu do Spraw Pracowników Niemedycznych gościliśmy ekspertów, którzy zajmują się właśnie badaniem outsourcingu w placówkach ochrony zdrowia i konkluzja z badań, które nam przedstawili, była bardzo jasna. Jan Czarzasty oraz Katarzyna Duda, prezentując wstępne wyniki badań, które jeszcze nie zostały opublikowane oficjalnie, wprost powiedzieli nam, że najgorzej jest w tych szpitalach, w których outsourcing funkcjonuje, ze względu na to, że zwalnia się pracowników, więcej obowiązków spoczywa na mniejszej grupie osób i przekłada się to de facto na sytuację również pacjentów i pacjentek. Trochę lepiej, ale równie niedobrze jest w tych szpitalach, które miały outsourcing, ale teraz wróciły do zatrudnienia szpitalnego. Dlaczego? Ponieważ pomimo tego, że pracownicy zatrudnieni są normalnie w szpitalu, jest ich po prostu mniej ze względu na to, że podczas outsourcingu to liczba zatrudnionych spadła. Najlepiej jest w tych szpitalach, w których outsourcingu nigdy nie było. Do czego prowadzi wprowadzenie outsourcingu w polskich szpitalach? Prowadzi do tego, że oszczędza się po pierwsze kosztem pracowników i pracownic, głównie pracownic, ponieważ mówimy tutaj o salowych, ale przede wszystkim w zasadzie oszczędza się tutaj kosztem pacjentów, ponieważ salowe wykonują o, o, odpowiedzialną i naprawdę ciężką pracę, nie tylko sprzątając i dezynfekując, ale również wspierając pacjentów, o czym każda osoba, która była w szpitalu, doskonale zdaje sobie sprawę. Te, ta praca pozwala na to, żeby ograniczyć zakażenia szpitalne. Ta praca pozwala na to, żeby szpital mógł funkcjonować. Gdybyśmy dzisiaj zobaczyli sytuację, w której wszyscy pracownicy szpitala pracujący właśnie na tym stanowisku, czyli salowej, odeszli od swoich miejsc pracy, to szpital musiałby zostać zamknięty. I tego dyrektorzy, z tego dyrektorzy nie zdają sobie sprawy. Jak to wygląda na poszczególnych przypadkach, to poproszę tutaj osoby, które są ze mną. Anita Sowińska, posłanka Lewicy.
Outsourcing w szpitalach już dawno powinien odejść do przeszłości, ponieważ jest on nieefektywny, ale przede wszystkim wpływa na obniżenie jakości usług medycznych. Praca salowych i sanitariuszy jest bardzo wymagająca i bardzo odpowiedzialna. Tylko osoby, które mają odpowiednie doświadczenie i kompetencje, mogą na przykład zabezpieczyć pacjentów i pacjentki przed rozwojem sepsy. Niestety część dyrektorów wciąż tkwi mentalnie w ubiegłym wieku i ciągle wraca do pomysłu outsourcingu. Tak stało się na przykład w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Skierniewicach. Ja jestem posłanką z okręgu piotrkowskiego i do mnie zwróciły się salowe i sanitariusze właśnie z tego szpitala z prośbą o interwencję, ponieważ nowa pani dyrektor, która pełni obowiązki dyrektora, to jest pani Edyta Cieślak z nadania marszałka województwa łódzkiego, ona zaczyna się spotykać po prostu z, z firmą outsourcingową, to jest konkretnie firma Impel. I są oczywiście obawy pracownic i pracowników, że te stosunki pracy po prostu się zmienią na niekorzyść, ale to również będzie miało wpływ na, na jakość świadczenia usług. Ja interweniuję w tej sprawie i wysyłam dzisiaj interwencję poselską do marszałka województwa łódzkiego, pana Grzegorza Schreibera, i pytam konkretnie, czy rzeczywiście te doniesienia są prawdziwe, bo oficjalnych informacji nie mamy i tak nie może być, że pracownicy i pracownice są niedoinformowani. Teraz oddam głos panu Krystianowi Karolowi Krasowskiemu, który jest prezesem Ogólnopolskiego Między, Międzyzakładowego Związku Zawodowego Personu, Personelu Pomocniczego w ochronie zdrowia. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tak jak posłanki powiedziały, temat outsourcingu jest nam znany, ale nikt się nie spodziewał, że zostanie ponownie wprowadzony do ochrony zdrowia. Skutki outsourcingu były odczuwane w całym systemie, dlatego dyrektorzy rezygnowali z tego. Teraz mamy powrót tego, a to tylko dlatego, że nieudolne Ministerstwo Zdrowia wprowadza rozwiązania finansowe w taki sposób, że pracownicy niemedyczni nie otrzymują wynagrodzenia zgodnie chociażby ze siatką płac, tak zwaną siatką płac.
Dyrektorzy nie mają takiego finansowania na takim poziomie, żeby opłacić wszystkich pracowników, dlatego posuwają się do różnych, różnych kombinacji. Między innymi jest to wprowadzanie firm outsourcingowych. I tak jak zostało to powiedziane, to jest na niekorzyść dla szpitala, bo żadna z placówek, która miała outsourcing, która miała wprowadzony outsourcing, nie wyszła z długów. Bo to nie jest remedium na, na sytuację finansową szpitali. Sytuację mogłoby rozwiązać lepsze finansowanie i bardziej znaczone pieniądze dla poszczególnych pracowników. Niestety tak się nie dzieje. Na niekorzyść dla placówek, również dla, dla personelu który, medycznego, dla, przede wszystkim dla pacjentów, bo tutaj mówimy o tym, o jakości i bezpieczeństwie pacjenta. Firmy zewnętrzne wykazują e, taką tendencję, że to nie są dokładnie wykonywane procedury, bo oni nie zabezpieczają odpowiedniej ilości pracowników, e, co oczywiście wpływa na jakość i bezpieczeństwo pacjenta. Dyrektorzy udają, że tego nie dostrzegają, a wszyscy o tym mówimy. Wie o tym minister Niedzielski, wie o tym pan wiceminister Bromber, bo my o tym cały czas, ja jako szef związku, ale tej posłanki, szczególnie Lewicy, mówią właśnie o tym, że to jest na niekorzyść dla szpitali. Dyrektorzy są głusi, a my chcemy z tym po prostu skończyć. Niestety sytuacja zaczyna się robić bardzo napięta i nerwowa, bo tak jak powiedziała tutaj pani poseł, pracownicy dowiadują się na końcu, że mają być przejęci przez firmę zewnętrzną. To oczywiście wzbudza ogromny niepokój pracowników, bo to są pracownicy z doświadczeniem. Tutaj są pracownicy, którzy pracują po piętnaście, dwadzieścia, nawet i trzydzieści lat w tym jednym zakładzie pracy. I proszę sobie wyobrazić, że w momencie, kiedy pracownik ma, ma możliwość przejścia na emeryturę, ma dwa trzy lata, nagle musi przejść pod firmę zewnętrzną. No jak się ten człowiek czuje? Zostaje wyrzucony, można powiedzieć sprzedany do firmy. Oczywiście ma prawo wyboru, aczkolwiek jaki to jest wybór? Żaden wybór, tak? Bo jeżeli w, w danym, w danym mieście jest tylko jeden zakład pracy duży, no to nie ma wyboru. Albo firma, albo rezygnuje i zostaje na, na bezrobociu. Więc to jest na niekorzyść, naprawdę, to jest niekorzyść społeczna przede wszystkim dla pracowników, pacjentów i personelu. Dlatego ja apeluję, teraz apeluję do wszystkich grup medycznych, aby razem z nami przeciwstawiali się tej sytuacji, bo to będzie wpływało na całe funkcjonowanie ochrony zdrowia. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jako posłanka razem z Krakowa, z Małopolski nie jeden raz interweniowałam, jeżeli chodzi o szpitale. I tutaj mamy przykład w Małopolsce, czym kończy się pozwolenie i zgoda na outsourcing. W szpitalu w Gorlicach salowe są, salowym proponuje się podpisywanie umów, zgodnie z którymi prowadzą one nierejestrowaną działalność gospodarczą. Czy już to nie są umowy zlecenie, to nie są umowy o dzieło, to jest nierejestrowana działalność gospodarcza.
Szanowni Państwo, nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której okaże się, że szpital nie zatrudnia żadnej salowej, dlatego że wszystko zostanie przesłane do firm zewnętrznych. Interweniowałam w tej sprawie w Państwowej Inspekcji Pracy, czekamy na wyniki kontroli i zwracamy się do wszystkich salowych w Polsce. Jeżeli wasze szpitale na przykład zaczynają stawiać was przed takim, taką koniecznością zakładania nierejestrowanych działalności gospodarczych, zwracajcie się do nas, ponieważ jest to niezgodne z prawem pracy i na pewno będziemy interweniować.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Dziękujemy bardzo. Okej. Super.